Siemanko, z tej strony Ndredi. Jest dzisiaj ze mną Melentia.
Hejo.
I wy wszyscy wiecie, co już to doskonale oznacza. Co się stało z Paladynem? Dałem ci klasę, która ma dużo punktów wytrzymałości, leczy innych, może leczyć siebie i być samolubem. No jest niemalże niezatapialna. Jak?
<laughs> Otóż nie zginął. Drużyna stwierdziła, że chcą pograć złymi. Złymi. I nie pasowałam do koncepcji, więc
Nie chciałaś się dostosować charakterem do reszty?
stwierdziłam, że jednak będę dobra, no i
I zostałaś na lodzie. Czyli co, teraz potrzebujesz postaci, która będzie złym, ale barbarzyńca już był.
nie chcę się wyróżniać. Jakby chcę być największym casualem na polu bitwy, jakim można być.
No to robimy wojownika. Prościej się już nie da, naprawdę nie chce mi się już robić stron tych postaci, więc zrobimy najprostszą możliwą, jaką się da. Zabijasz już 11 postaci.
Tak.
Tak. Więc przejdźmy do...
Paladyn nie zginął.
Właśnie.
Dobrze. 10, a jedna przeszła na emeryturę. Nadal to nie jest dobre ratio.
No dobrze. Jedna umarła ze starości. Nie moja wina.
Ale liczę się jako martwa.
Okej.
Dobra. To co byś chciała wiedzieć o wojowniku? No, prościej się już nie da.
Nie wiem, czy jesteś mi potrzebny. W słowie wojownik chyba składa się wszystko.
Trochę tak, trochę nie. Ja też go tak bardzo teraz maluję jako coś, co wystarczy wyciągnąć kartkę i jesteśmy gotowi, ale z tej klasy da się też wyciągnąć, jeżeli ktoś ma ochotę pobawić się bardziej taktycznie, a nawet użyć jakichś podstawowych zaklęć, to wojownikiem to da się jak najbardziej zrobić.
Mhm. Zacznijmy od początku właściwości klasy. Co on ma, z czego się rzuca. Znaczy, no.
No tak,
Wspomniałeś o magii, więc.
tu mamy powtórkę z Paladyna, jeśli chodzi o biegłości, bo wojownik zna się na wszystkim. Bronie proste, wojskowe, wszystkie pancerze, tarcze. W co chcesz się ubrać i czym chcesz kogoś uderzyć, wszystko jest dla ciebie dostępne i na wszystkim się znasz. Jeśli chodzi o mechaniczne budowanie cech, no to tu już mamy dwie szkoły, dwa rodzaje. Możemy zbudować naszego wojownika pod zręczność, albo bardziej klasycznie pod siłę i na drugim miejscu postawiłbym budowę, no bo z niej będziemy mieć nasze hapeki, a przy lżejszych pancerzach, no to modyfikator ze zręczności nam się przyda do tego jeszcze.
Mhm.
Więc siła, zręczność i budowa to są takie najbardziej te min-maxowe cechy, w które warto byłoby zainwestować przy wojowniku.
Style walki wracają tak jak były przy Paladynie, tak są tutaj.
Wracają, ale jeżeli zwróciłeś uwagę, tutaj mamy ich troszeczkę więcej. Wojownik z racji tego, że jest ekspertem od wojowania, to ma też troszeczkę więcej tych możliwości.
To ja.
Bo pojawia nam się znowu defensywa, czyli +1 do klasy pancerza.
Mhm.
Pojawia nam się fechtunek, czyli wsparcie, kiedy walczymy tylko jedną bronią i nie mamy żadnej tarczy ani sztyletów. Znowu jest ochrona, która jest związana z tarczą, żeby osłaniać naszych. Ale pojawia nam się coś, czego nie było przy Paladynie, bo mamy strzelectwo, czyli modyfikator +2 do testów ataku bronią dystansową. Całkiem spoko.
Brzmi okej. Brzmi okej.
Znowu jest walka bronią dwuręczną, czyli tak jak mówiłem, kiedy walczymy bronią dwuręczną, to jedynki z rzutu na obrażenia możemy raz przerzucić. I jeszcze mamy jedną nowość, z którą ostatnio mi się właśnie pomyliło, czyli walka dwoma brońmi. Normalnie się nie dodaje modyfikatora do ataku, do obrażeń z drugiej ręki, tego z bonusowej akcji.
Mhm.
Jeżeli weźmiemy ten styl, to nasza lewa ręka staje się tak samo silna jak nasza prawa ręka.
Bardziej chyba przydatne niż przy Paladynie.
Trochę tak. I jest to też o tyle fajne, że tutaj mamy już to od samego początku. Paladyn dostawał styl walki, jeśli się nie mylę, dopiero na drugim poziomie. Jeszcze sobie przekartkuję. Tak. Więc tu już od razu mamy swój wybrany styl. Ale to nie jest wszystko, bo na pierwszym poziomie jeszcze możemy sobie wziąć drugi dech. I po co jest nam drugi dech? Wbrew pozorom to nie jest umiejętność na podstawie, że możesz się zatrzymać i przemyśleć sytuację w bitwie i jeszcze mieć szansę się wycofać. Nie. Tutaj chodzi o to, że możemy użyć naszej bonusowej akcji, dodatkowej, żeby pooddychać i trochę zregenerować naszych punktów wytrzymałości.
Żeby poddychać.
Regenerujemy K10 plus modyfikator równy naszemu poziomowi, czyli na pierwszym poziomie rzucamy K10 plus 1. I dochodzimy do całkiem fajnego K10 plus 20.
Mhm.
Ale to się w tym przypadku może nie wydarzyć. Może nie, może tym razem przeżyję dłużej. To może jakieś inne umiejętności, coś co jeszcze pozwoli ci zostać dłużej na tym placu boju.
No przede wszystkim jestem ciekawa tego, co wojownika wyróżnia.
Wojownika wyróżnia to, że jest najbardziej Nie!
Że nic go nie wyróżnia. <laughs> Nie no.
Jest najbardziej plastyczny. Jakby klasy miały być z czegoś zrobione, to wojownik jest zrobiony z gliny. Jego możesz ulepić naprawdę na 1000 różnych sposobów.
To właśnie tak to wygląda, że niby gram wojownikiem, ale mogę uchodzić za łotrzyka.
Tego bym nie zalecał. W sensie można uzupełnić.
Łotrzyk ma moim zdaniem lepsze profity. <laughs>
No tak, właśnie nie do końca byłbym za tym, żeby przerabiać jedną klasę na drugą, bo jeżeli ktoś chce zagrać łotrzykiem, to niech sobie zagra po prostu łotrzykiem.
Mhm.
Ale możemy wziąć takie Talenty, które pozwolą nam właśnie rekompensować może jakieś dziury w drużynie, bo wszystkie inne klasy dostają rozwinięcie cech co 4 poziomy, jeśli dobrze pamiętam. Na 4, 8, 12, 16 i potem na 19, bo jest to, że na 20 z reguły wchodzi coś fajniejszego. Wojownik ma inaczej. Wojownik nie dostaje żadnych rzeczy związanych... Inaczej. Dostaje rzeczy związane z podklasą, ale jeżeli spojrzysz, to tak.
Mhm.
Lecąc od poziomu 4 jest zwiększenie cechy, na poziomie 6 masz.
Znowu.
Na poziomie 8?
Znowu.
Na 10?
Jest. Nie jest.
Nie.
Sprawdzałeś mnie.
Ale na 12,
Jest.
14 i 16
Tak. Owszem.
i potem 19. Co sprawia, że to jest klasa, w której najszybciej możemy nabić wysokie statystyki we wszystkich 5 cechach, albo mieć ten fun i zbierać talenty, które będą nam kierunkowały trochę.
Mhm. No tak. To jest, no tak, przecież nie trzeba zwiększać cechy, można wziąć talent.
Dokładnie. Ja mam tak, że z reguły, kiedy gram, powiedzmy, paladynem i tą decyzję podejmuję tylko, gdybym leciał do 20 poziomu tylko 4 razy, to za każdym razem jest ból. A, to on się jednak tą cechę zwiększył, bo jak z tego talentu potem to nie siądzie, że on nie będzie działał. Wojownik to zgarnia praktycznie co drugi poziom, więc on może raz sobie coś zwiększyć, raz wziąć jakiś talent, potem znowu sobie coś zwiększyć, albo najpierw nabić statystyki, a potem już na tych najwyższych poziomach tylko dobierać pod to stosowne talenty.
7 razy. Policzyłam.
Czyli patrząc na to, że podstawowa postać zaczyna z modyfikatorem plus 3, no bo jakieś 16-17 da się wykręcić, no to już na szóstym poziomie już jesteś w stanie dobić do poziomu plus 5, powiedzmy w sile albo zręczności, zależy w którą stronę zbudujesz wojownika, a potem to już są tak naprawdę tylko dodatki.
Mhm. Tak. Nieźle. Kwestia roleplayu, bo ja lubię sobie trochę pograć, tak żeby się wczuć. Wojownik z jednej strony bardzo określony, a z drugiej trochę się wydaje nijaki. No bo mogę być najemnikiem, trochę niezbyt praworządnym człowiekiem, a mogę być strażnikiem w jakiejś tam wsi, mieście. Tutaj jest szerokie pole do popisu, tak?
Tak, i to jest właśnie to, co mówiłem wcześniej. Wojownik jest zrobiony z gliny. Dlatego właśnie możesz albo pójść w stronę właśnie takiego plemiennego wojownika. I to jest w sumie też rzecz, przy której może warto byłoby się zatrzymać, bo jaka jest różnica między wojownikiem a barbarzyńcą? Można by dojść do takich wniosków teoretycznie, że to jest podobne do siebie.
Barbarzyńca jest dzikusa.
Jest dzikusem, ale dla mnie może nawet bardziej rozdzielającą to cechą jest to, że wojownik jest mistrzem, wiadomo, na pierwszym poziomie jeszcze to brzmi tak trochę na wyrost, ale to jest osoba, która naprawdę jest obcykana w tym, co robi. To nie jest tak, że on tym mieczem wywija jak cepem. To jest człowiek, który przynajmniej jakiś czas ćwiczył, trenował. To jest osoba, która jest naprawdę biegła w sztuce wojennej. Oczywiście to może być bardziej, możemy sobie zrobić banitę i on wtedy, wiadomo, będzie może nie jakoś tak miał bardzo te wojsko w sercu, ale możemy też zrobić wojownika, który był członkiem królewskiej gwardii, ale kiedy pojawił się nowy król, to on został wyrzucony i teraz musi się plątać i szukać nowych królów z jakiegoś powodu.
Tak.
Pozdrowienia dla tych, którzy rozumieją, o co chodzi. Jak ktoś wyłapie, to jestem naprawdę pod wrażeniem, bo starałem się tak nie wprost przekazać.
Chodzi o grę o tron? Wszyscy załapali, wszyscy.
To ja może przejdę dalej.
No, czaję. Jakby różnica pomiędzy wojownikiem i barbarzyńcą jest dosyć widoczna. Można rzec, wojownik to taktyk i strateg, a barbarzyńca działa pod wpływem impulsu.
Wściekłości wręcz. Szału, można powiedzieć.
I to jest coś, co może by mi się przydało. Ale nie o tym dzisiaj. Wróćmy do tych umiejętności. Co tam mamy na drugim poziomie?
Na drugim poziomie mamy przypływ sił. I to jest jedna, poza drugim dechem, taka druga typowa umiejętność dla wojownika, bo przypływ sił sprawia, że możemy zwiększyć ilość ataków w turze. I co prawda na drugim poziomie sprawia to, że oprócz naszej akcji i akcji dodatkowej dostajemy jeszcze jedną akcję, która...
Wow, wow.
Poczekaj, bo rzecz, którą troszeczkę przyspieszyłaś przy Paladynie i jeżeli jeszcze nie zostałem zjedzony w komentarzach, to teraz mam szansę powiedzieć. Paladyn jest jedną z tych klas, która dostaje dodatkowy atak na piątym poziomie.
Mhm.
To teraz przyjrzyj się tutaj. Nasz kochany wojownik dostaje dodatkowy atak na piątym poziomie, potem jeszcze na 11.
No i ja tam widziałam. Mhm.
i na poziomie 20. Troszeczkę już spoilerujemy w tym przypadku, ale to jest jedna z tych mniej ciekawych umiejętności. Mamy tutaj coraz więcej ataków, co sprawia, że podstawowo na tym 20.
No jest dodatkowy atak, okej.
poziomie mamy 3 ataki, a jeżeli dodatkowo użyjemy przypływu sił, robimy 6 ataków. Plus ewentualnie jeszcze jeden z akcji bonusowej, jeśli walczymy bronią lekką, powiedzmy.
Dużo ataków.
Tak.
Owszem, jest dużo ataków.
Jeżeli paladyn był odpowiedzią na pytanie, czy chcesz czarować, czy walczyć tak, to to jest...
Czy chcesz ataków?
Chcesz bić dużo? Tak. I to jest właśnie to.
Ale z tego, co ja tutaj zerkam, to tutaj na tej umiejętności nie trzeba wykorzystać tych akcji na atak.
Dokładnie tak. Możemy, przez to, że dostajemy więcej akcji, na przykład tak jak Łotr ma to rozwiązane, że on w swojej dodatkowej akcji może się schować, przysprintować.
Mhm.
Jeżeli chodzi o wojownika, dokładnie tak możemy zużyć nasz przypływ sił. Brakuje nam dystansu, a walczymy akurat, zrobiliśmy go pod siłę i walczy dwuręcznym mieczem, powiedzmy.
Mhm.
No to możemy nasz drugi dech, owszem, moglibyśmy jeszcze raz zaatakować, ale możemy równie dobrze tą akcję poświęcić na sprint i po prostu skrócenie dystansu i zadanie już tej właściwej akcji na atak.
Jasne. Jest to przydatne. Można też uciekać.
Tak, to zawsze jest opcja. Ale patrząc po 10 poprzednich postaciach, nie jest to preferowana opcja.
Mnich bardzo szybko biegał.
I umarł ze starości.
No właśnie.
Jako jedyny.
Dobrze, przejdźmy do tego, co mnie ciekawi najbardziej. Nie jestem cierpliwa. Może to problem. Manewry.
Jakie manewry?
No, manewry.
Ale ty chcesz już przejść do czegoś, co się wiąże z bardzo konkretnym z archetypów.
O!
Jak z każdą klasą na trzecim, akurat inaczej, tu na trzecim poziomie, bo tak jak mieliśmy wcześniej, że przy kleryku to bywa inaczej, na trzecim poziomie wybieramy naszą podklasę, która tutaj jest archetypem bojowym. Tą taką ładną nazwę. I jeśli jesteś niecierpliwa, to powinnaś wybrać czempiona. Najprostsza możliwa podklasa.
Najkrótsza.
Sprawia, że krytyki teraz bijemy jeszcze na 19 poza 20. Jesteśmy silniejsi, dostajemy dodatkowy styl walki, a potem jeszcze bardziej od 15 poziomu rozciągamy naszego krytyka już na zakres od 18 do 20, co sprawia, że można fajnie tym pocisnąć.
Żeby mi się takie rzuty zdarzały, to może bym tu nie siedziała.
Czyli czempiona odrzucamy, bo nawet wyrzucenie 18 jest poza twoim zasięgiem. Dobra. Chciałaś manewry, będą manewry. Mamy mistrza bitew.
Mhm.
I to jest podklasa, którą mógłbym zarekomendować komuś, kto lubi podchodzić do dedeków nie jako do przyjacielskiej przygody, w których będziemy odkrywać tajemnice, tylko w dedekach dla takich osób, które lubią liczyć. Mam 6 kratek. Schowam się za połowiczną osłoną, co mi doda plus 2 do pancerza i tak dalej. Wtedy bierzesz mistrza bitew. To jest podklasa, która bazuje na tym, że podchodzimy taktycznie do walki. Staramy stwarzać sobie jakieś przewagi, wykorzystywać przewagi, które już istnieją i generalnie wymiatać na polu bitwy w sposób bardziej taktyczny.
A mógłbyś przytoczyć może jakiś manewr w praktyce?
Manewrów...
Nie będziemy wszystkich raczej omawiać, bo jest tego sporo.
Znaczy tak, bo manewrów jest naście.
Mhm.
Na szczęście na trzecim poziomie zaczynamy od dwóch, jeśli dobrze pamiętam, i potem w toku rozwoju możemy ich dobierać więcej. No i z czego finta, pierwszy z brzegu, możesz wydać jedną kość. Właśnie. Żeby mówić o tych manewrach, warto zatrzymać się jeszcze tutaj, bo dostajemy zasób kostek. Są to kostki przewagi i one są zasobem, który jest ważny dla tej podklasy, bo realnie jeśli nie mamy kości przewagi, to z pewnych manewrów nie będziemy w stanie skorzystać.
Mhm.
Rzekłbym nawet, że z większości. Kości przewagi ściśle łączą się z manewrami. Z reguły będą czymś, co będziemy dorzucać albo na naszą korzyść, albo na niekorzyść przeciwnika czasem. Bo na przykład, żeby nie brać gdzieś, albo wezmę sobie krótsze, praca nóg. Gdy parujesz, możesz użyć jednej kości przewagi, rzucić nią i dodać wynik do swojej klasy pancerza. Premia trwa do zakończenia ruchu.
Czyli dostęp mam do wszystkich, ale muszę posiadać ten zasób, którego wymagają.
Nie, nie, nie. Na trzecim poziomie z tej całej listy wybierasz dwa manewry, które znasz.
Aha, okej.
I żeby móc skorzystać z nich w czasie walki, bo one nie zużywają komórek czarów, one realnie zużywają te kostki przewagi.
Mhm.
Każdy z nich, chyba że nie pamiętam dokładnie wszystkich, bo ich tu jest naście, ale jestem niemalże pewny tego, że każdy z nich w opisie będzie wymagał rzucenia kością, która jest skończonym zasobem. Tych kostek też dostajemy coraz więcej, im więcej poziomów mamy wpakowane, no bo akurat w tym przypadku zyskujemy ich więcej, zaraz ci powiem kiedy, na 7 i 15 poziomie.
Mm.
Bo na początku mamy 4, jeżeli dobrze pamiętam, tak, jest to K8.
Jaka to jest kość? Okej.
Czyli mamy realnie na trzecim poziomie w ciągu odstępu przed długim odpoczynkiem możemy skorzystać z 4 manewrów, bo mamy 4 kości, a potem jeszcze mamy więcej tych kości na 7 i 15 poziomie.
Mhm. Okej, dobra. To myślałam, że będzie bardziej skomplikowane, ale jest git.
Gdybyśmy zaczęli się w nie zagłębiać, tak by było.
Aha.
Tu bym rozdzielił, jeśli ktoś pierwszy raz gra w dedeki, nie wiem, nie grał w bitewniaki, bo dla kogoś, kto gra w bitewniaki, mistrz bitew może być super opcją. Raczej na początek Champion to jest taki poziom, to jest easy mode.
Mhm.
Battlemaster, żeby mechanicznie móc go minmaksować, tak jak Banaś przykazał, to zdecydowanie trzeba mieć już większą wiedzę o systemie, żeby orientować się, czym jest połowiczna osłona, odległość, zasięg i tak dalej.
Mhm.
Wtedy te rzeczy dopiero dają najwięcej.
Okej. Na początku coś tam wspomniałeś o czarowaniu. Widzę tutaj archetyp, który ma tabelkę z komórkami.
Ma. Ja osobiście nie jestem fanem Mistycznego Rycerza, bo jak spojrzysz, maksymalnie dostaje komórki czwartego poziomu, czy jest pod tym względem gorszy niż...
Mhm. I to dopiero na 19. poziomie.
Tak, czyli jest tutaj gorszy od Paladyna i Łowcy, którzy dostają do piątego poziomu. Oprócz tego,
A to sztuka być gorszym od łowcy. Przepraszam, żart, żart.
co, no, może są jacyś leśnicy, którzy nas potem dojadą.
Są. Bardzo przepraszam.
No i jeszcze jest drugi problem, bo nie dość, że tych zaklęć się zna dość mało, to jeszcze można wybierać tylko z dwóch szkół. Jest to odpychanie i zawsze zapominam tej polskiej nazwy, więc muszę się pochylić. I wywoływania.
Też się...
Czyli te, które sprawiają, że nasza broń na przykład, nie wiem, zapłonie ogniem, raczej te bitewne.
Mhm. Okej.
Kula ognia, jeżeli dobrze pamiętam, też jest czarem wywoływania na przykład. Odpychanie, no to tarcze, wszystkie związane z osłonami rzeczy. Tak w dużym uproszczeniu.
Fajny dodatek, ale chyba nie po to chciałabym wybrać wojownika, żeby czarować.
Niby tak, ale raz grałem.
To już bym wzięła paladyna.
Tak. To jest to, że ja osobiście radziłbym już pójść w Paladyna, ale są takie fajne rzeczy, które ma tylko ta podklasa, które nie są może jakieś super, ale mi się tym przyjemnie grało, bo od trzeciego poziomu możemy jedną albo dwie, zaraz się upewnię.
Mhm.
Dobra, mniejsza z tym. Możemy związać naszą broń ze sobą. O co z tym chodzi? Możemy z naszej halabardy zrobić młot Tora. Działa to w ten sposób, że nasza broń, nawet jeżeli jest hem, hem, hem daleko,
Wraca mi do ręki. Zjada to akcję, czy...
Więź z bronią. Zaraz ci powiem, bo zadałeś dobre pytanie. Nie można zostać rozbrojonym z takiej broni, czyli też nikt cię jej realnie nie jest w stanie wybić z dłoni, a to jest spoko.
To jest wpyte.
Podczas akcji dodatkowej w swojej turze. Czyli coś jakby to zjada, ale perspektywicznie, gdyby ktoś cię w normalnej walce rozbroił, to poleciało 7 kratek dalej.
Dodatkowo. Mhm.
Musisz zużyć cały ruch. Interakcję, żeby to podnieść, to bonusowa nie ruszasz się i możesz prowadzić dalej swoje czary z użyciem miecza, to całkiem spoko opcja.
Jasne.
Potem jeszcze możemy i zaatakować, i rzucić czar, więc ta podklasa nie jest bardzo dobra w moim odczuciu, ale też nie powiedziałbym, że nie, nie grajcie tego, bo to w ogóle się nie skaluje.
Czyli... Mhm.
Można mieć z tego całkiem sporo zabawy, tylko mówię, ja osobiście już bym wolał zagrać Paladyna, ale też można pójść w to, no bo Paladyn dostaje tylko jeden dodatkowy atak, a tutaj nie dość, że dostajemy zaklęcie i związaną broń, to tak jak mówiłem, finalnie jesteśmy w stanie wyprowadzić 7 ataków.
Czyli na 20 poziomie jest tylko dodatkowy atak, nic więcej. On nie jest jakiś super, uber fajny.
A nie, czekaj, chyba ci źle powiedziałem, bo tak, dodatkowy atak dostajemy 3 razy, 4 razy 2 to 8 ataków. Plus jeszcze ewentualnie bonusową.
I potem się dziwią, że ja ginę. Jak mi tak wyjaśniają zasady.
Sorry, sorry. No bo to jest też rzecz, która może się na początku mylić. Dodatkowy atak sprawia jakby, że nasza podstawowa pula ataków rośnie, czyli od 1 do maksymalnie 4.
Tak.
A kiedy weźmiemy nasz przypływ sił, no to naszą jedną akcję ataku zużywamy na 4 ataki. Dostajemy drugą akcję, którą znowu możemy wymienić na kolejne 4 ataki.
Mhm.
Bo to może się zagmatwać na początku, więc może warto do tego troszeczkę wrócić.
Tak.
Nie wyprowadzisz właśnie 6 ataków, bo jakby znaczy, możesz zaniechać wykorzystania w pełni, bo nikt ci nie każe wykorzystać wszystkich dodatkowych ataków, ale no, z reguły się to nie opłaca, bo nie ma sensu jakby już się spalać dodatkowo przypływem sił, a potem stwierdzić, a ja chciałem tylko jeszcze jeden więcej.
Wspomniałeś, że grałeś wojownikiem. Żałuję, że nie pomyślałam o tym w poprzednich filmach. Twoja ocena od 1 do 10. Jak tobie się nim grał?
No to już zależy, na co chcesz postawić. Jeżeli miałbym złożoność oceniać, to tu by było nisko.
Nie. Całkowicie jakby doznania skompresuj w jedno. Czy fajniej, czy gorzej, od 1 do 10 masz całkiem <laughs> szeroką skalę.
No, szeroka skala. Znaczy, żebyście wy też wiedzieli, to jest moja kompletnie subiektywna ocena, bo ja lubię mieć dostęp do jakichś czarów w dedekach, bo dla mnie to trochę ubarwia rozgrywkę.
Wiadomo.
Dlatego wolę już zagrać Paladyna, bo on nie dostaje wszystkich zaklęć, jak tam mag, ale i można trochę się ponapierdzielać i można jeszcze poczarować. Dlatego wojownika bym stawiał pod tym względem trochę niżej, ale jeśli się weźmie podklasy, o których my nie mówiliśmy, bo są w dodatkach, a potrafią być naprawdę ciekawe, albo gramy, bo są tacy mistrzowie gry, którzy podchodzą do dedeku właśnie w ten bardziej suchy sposób, że walka zajmuje większość sesji. Wtedy wzięcie mistrza bitew zalecałbym bardzo mocno.
No tak.
I pewnie gdybym się nastawił, że nie idę na roleplayową sesję, tylko na bitewniaka, no to czerpałbym z wojownika kupę radochy, no bo te manewry potrafią fajnie urozmaicić zwykłe tam to ja go tnę.
Podoba mi się, jak rozwinąłeś ocenę od 1 do 10 na Taką listę.
7.
Okej, wystarczy.
Krótka odpowiedź to 7.
Dobrze wiedzieć i jestem zainteresowana. Demonizowałam wojownika, wydawał mi się bardzo nudny i bez wyrazu, ale ten wyraz przecież to my mamy nadać.
I to jest właśnie to. Ja bym nie chciał zniechęcić nikogo przez to, że a, dobra, on jest taki plastyczny, to niektórzy powiedzą nijaki. Okej, jestem w stanie się z tym zgodzić, ale ja uważam, że to jest jego największa zaleta, bo możemy go właśnie uformować w dowolną formę, jaka nam się podoba i to tak naprawdę od tego, jak ktoś jest dobrym i kreatywnym graczem, będzie wynikać to, jak fajnego wojownika zagra, a nie to, że klasa go ogranicza, bo ona jest nijaka i tego się nie da grać. Nie, on jest właśnie tak plastyczny, że bardzo dużo konceptów, które sobie wymyślimy, będzie działało w połączeniu z tą klasą.
No to pozostaje mi wypróbować.
I przeżyć więcej niż jedną bitwę na pewno. Tego życzę tobie. Wielu udanych bitek w DD-kach życzę też wam i oczywiście w innych systemach też.
Strzeżcie się śmierci.
I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.
Hejo.